Bardzo dobrze, że te kompetencje w zakresie bezpieczeństwa energetycznego państwa, zarządzania systemem elektroenergetycznym zeszły się w Ministerstwie Energii. S M R musi być technologią e, ważną, e, wykorzystywaną w naszym kraju. Na przełomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku a, mieliśmy, zastaliśmy tam ogromne zaniedbania i legislacyjne, i inwestycyjne w obszarze energii, a, które, y, na których końcu stały zagrożenia blackoutami. Wszystko wskazuje na to, że mrożenie cen energii w Polsce nie będzie potrzebne.
Pani minister, przeniesienie do nowego, nowo powołanego w ramach rekonstrukcji Ministerstwa Energii części kompetencji, które były w pani resorcie dotychczas, i powołanie dwóch silnych ośrodków pracujących nad polityką energetyczną, to zmiana kursu w polityce rządu, czy tylko zmiana szyldów na resortach?
Nie, to, e, bardzo dobrze, że te kompetencje w zakresie bezpieczeństwa energetycznego państwa, zarządzania systemem elektroenergetycznym zeszły się w Ministerstwie Energii. To jest kluczowe z punktu widzenia bieżącego zarządzania systemem, e, zapewniania mocy odpowiednich w tym systemie, a, dostarczania odpowiednich, mm, komponentów niezbędnych do tego, byśmy każdego dnia mogli kłaść się spokojnie w domu, nie obawiając się o tym, czy prąd w gniazdku rano zastaniemy. E, I to były kompetencje najważniejsze, które zostały, e, rozdzielone wcześniej między dwóch ministrów. Dzisiaj jest to skupione w jednym ministerstwie. Natomiast rozwój O Z E, to jest polityka bardziej długofalowa. Rozwój O Z E to jest element transformacji klimatycznej i nie przez przypadek znajduje się w dziale administracji zwanym klimat, bo my patrzymy, jako minister odpowiedzialny za redukcję emisji, muszę mieć też jakieś narzędzia, a my patrzymy bardzo szeroko. O Z E jest tylko jednym z elementów, bo tu i polityka leśna, i rozwój nowych technologii. To są ważne elementy, dużo szersze niż sama elektroenergetyka, którą musi zarządzać niewątpliwie jeden minister. A wcześniej było to rozbite trochę między moją osobę, a trochę między poprzedniego ministra przemysłu.
Mówi pani minister o O Z E. Są, wiadomo, gdzie zapadają decyzje, natomiast są takie obszary i to biznes sygnalizuje, że nie do końca jasny jest podział kompetencji, jak chociażby gospodarka wodorowa, która już w poprzednim układzie, gdy funkcjonowało Ministerstwo Przemysłu i Ministerstwo Klimatu, decyzje zapadały i tu, i tu. Dla biznesu kto jest teraz partnerem w obszarze wodoru?
Nie no, jakby rozwój tych technologii w oparciu o odnawialne źródła energii, jak cały komponent rozwoju odnawialnych źródeł energii jest w Ministerstwie Klimatu i Środowiska.
Natomiast i my odpowiadamy za rozwój biopaliw, biokomponentów, wodoru, jakichkolwiek paliw alternatywnych, więc również posiadamy zasoby poprzez nadzór nad Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska do wsparcia też różne, rozwoju różnych obszarów gospodarczych ważnych z punktu widzenia O Z E i realizacji konkretnych projektów inwestycyjnych, takiego tworzenia też przewag konkurencyjnych naszej gospodarki, czy też tworzenia zachęt. I to jest ważne, żeby to było w ręku jednego ministra, tak? Bo to jest opowieść trochę inna, tak jak powiedziałam na wstępie, od tej o codziennym zarządzaniu systemem elektroenergetycznym, czy też spinaniu samego bezpieczeństwa energetycznego przez ministra odpowiedniego do spraw energii.
Ale tu współpraca międzyresortowa jest i będzie. Jeśli mówimy o tej współpracy międzyresortowej, chciałabym podpytać o Krajowy Plan na Rzecz Energii i Klimatu, który wyszedł z pani resortu właśnie i pracuje nad nim resort energii. I tu pytanie w najnowszej wersji aktualizacji, którą poznaliśmy parę tygodni temu, praktycznie zmarginalizowane zostały małe modułowe reaktory jądrowe. Tymczasem premier jasno wskazał cel, że należy tą technologię rozwijać. Dlaczego w tej najnowszej aktualizacji S M R-y praktycznie zniknęły z K P I K u?
Jeżeli wczytamy się w opisową część K P I K u, tam wyraźnie jest powiedziane, że Polska stawia na rozwój energii jądrowej, w tym dużych jednostek i małych, jeśli te technologie zostaną skomercjalizowane i wejdą do systemu, chcemy je rozwijać w naszym kraju. Jedną z pierwszych technologii mamy w posiadaniu. Cieszę się, że dwie strony tworzące Orlen Synthos porozumiały się w tej sprawie i chcą tą technologię z niej korzystać, jeśli ona się faktycznie zadzieje, wejdzie już do systemu pierwszy model tworzony w, w Kanadzie, to chcemy go również wykorzystywać w Polsce i jesteśmy jednym na pewno z bardziej gotowych klientów dla tej technologii. Natomiast my do K P I K u wprowadzaliśmy wszystko prosto z, we współpracy z pełnomocnikiem rządu do spraw infrastruktury energetycznej i infrastruktury krytycznej na podstawie aktualizowanej polityki rozwoju energetyki jądrowej państwa, nad którą pracowało wtedy jeszcze Ministerstwo Przemysłu. Musieliśmy pozostawać tu w zgodności. Jeżeli S M R-ów nie było w tej polityce, bo nie ma jeszcze technologii, nie można było tego wprowadzić do K P I K u wprost w pewnych Procentach, udziałach, mocach e, zainwestowanych, zainstalowanych w naszej, e, w naszym systemie. Natomiast jeżeli ta sytuacja dynamicznie się zmienia i Kanadyjczycy w końcu powiedzą, tak, jesteśmy gotowi, możemy e, eksportować tą technologię do Europy, to absolutnie, e, czy inny producent S M R-ów, e, właściciel technologii, to absolutnie e, tam jest przestrzeń do tego, bo w uzasadnieniu i opisowej części absolutnie jest pokazane, że S M R musi być technologią ważną, wykorzystywaną w naszym kraju.
Realizując, kreśląc takie plany, aktualizując je jak K P I K, ciężko obecnie sobie wyobrazić realizację tych planów, gdy wiemy, jaką mamy sytuację na scenie politycznej. Mam na myśli ostatnią aktywność prezydenta Nawrockiego i weto bardzo ważnych ustaw z punktu widzenia energetyki odnawialnej, a zwłaszcza biznesu, który chce inwestować i rozwijać O Z E. Jak w, przy tym wecie Ministerstwo Energii razem z Ministerstwem Klimatu oczywiście planuje wdrożyć te kluczowe deregulacyjne ustawy, jak decoupling, repowering, czy chociażby kluczowe z punktu widzenia wspomnianego przez panią minister rozwoju sektora biometanu czy biogazu.
A te kwestie ozowe, które będą przez nas dalej moderowane, można powiedzieć, i prowadzone pod kątem legislacyjnym, za chwilę przyspieszą ponownie. Liczę, że jeszcze w tym tygodniu trafi do uzgodnień międzyresortowych przynajmniej rozporządzenie, które ma realizować ten komponent repoweringu, również inne propozycje zmian legislacyjnych i pozalegislacyjnych. Z tą dużą ustawą biometanową i biogazową będziemy chcieli wrócić także, bo to jest kluczowe z punktu widzenia rozwoju tego sektora, więc będziemy chcieli wrócić do Sejmu. Wchodzi tam za chwilę też ważna ustawa z punktu widzenia aukcji offshore na drugą fazę, ważna z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego kraju i naszych interesów, ale też rozwoju, wzmocnienia konkurencyjności w tym zakresie. I liczę jednak, że po tych pierwszych falstartach Pałac Prezydencki będzie w imię wzmacniania bezpieczeństwa energetycznego kraju bardziej skory do współpracy, bo to wszystko, co do tej pory robili, godzi w poczucie bezpieczeństwa energetycznego, jednego z podstawowych dla gospodarki i gospodarstw domowych. A na koniec dnia to wszystko ma nam też dać niższą cenę energii, żeby móc mieć w przyszłości niższą cenę energii, żeby energia w naszym koszyku wydatków domowych ważyła mniej.
to potrzebujemy najtańszych źródeł energii, a do tych należy wiatr na lądzie, słońce czy energia wytwarzana przy udziale wody. Tu mamy oczywiście najmniejsze możliwości, bo dobrze widzimy poziom wody w polskich rzekach. To stanowi kolejne wyzwanie z punktu widzenia zmian klimatu w naszym kraju.
Wspomniała Pani Minister, że chcecie wrócić z tymi ustawami kluczowymi dla biznesu do Sejmu. Biznes pyta, kiedy? Kiedy można się spodziewać realnie legislacji, która odblokuje ich inwestycje? Ten proces legislacyjny bywa różno, różnie trwa. Czy jesteśmy w stanie nakreślić horyzont?
Chciałabym, chciałabym, żebyśmy z tymi naszymi zastępczymi rozwiązaniami procesy skończyli do końca roku. To naprawdę jest ważne. Kiedy weszliśmy do Ministerstwa Klimatu i Środowiska w, na przełomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mieliśmy, zastaliśmy tam ogromne zaniedbania i legislacyjne, i inwestycyjne w obszarze energii, które, na których końcu stały zagrożenia blackoutami. My te ryzyka eliminujemy każdego dnia. Wdrożyliśmy ustawę o rynku mocy, która przedłuża wsparcie dla tych odchodzących bloków węglowych na kolejne trzy lata. Prze-, uruchomiliśmy wsparcie dla budujących się bloków gazowych, które mają w systemie przejściowo być tym paliwem przejściowym, stabilizującym system. Ale musimy też skrócić proces inwestycyjny odnawialnych źródeł. I to jest dalej mój cel, skrócić ten proces inwestycyjny, bo tempo wchodzenia nowych źródeł do systemu jest też bardzo ważne. Skrócenie tego procesu z pięciu lat budowy O Z E do trzech naprawdę ma ogromne, kluczowe znaczenie z punktu widzenia wyeliminowania ryzyka blackoutów.
Na koniec, Pani Minister, ile gospodarstwa domowe zapłacą za energię elektryczną od października? Wspominała Pani, że tania energia to priorytet Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Wspólnie z panem ministrem Motyką, który pracuje nad tym rozwiązaniem, przejmując ode mnie tę część obowiązków, e, ogłosiliśmy, że wracamy e, z tym komponentem przedłużającym ceny, osłonę, mrożenie cen energii do końca roku e, do Sejmu jeszcze na początku września. E, No, ten komponent zostanie dołożony do ustawy o bonie ciepłowniczym, bo rozpoczęcie tego procesu legislacyjnego od początku nie, nie dałoby efektu oczekiwanego, nie zdążylibyśmy na czas, więc dołącza, pan minister podjął decyzję, że dołączony zostanie ten proces zabezpieczenia cen energii do bonu ciepłowniczego i wierzę, że te ceny do końca roku pozostaną na tym niezmienionym poziomie. I uwaga, od początku roku wszystko wskazuje na to, że mrożenie cen energii w Polsce nie będzie potrzebne, bo ta ciężka praca wspólnie ze spółkami energetycznymi rządu przyniosła efekt taki, że obniżymy do tego poziomu ustawowego ceny prawdopodobnie z początkiem roku.